Po góralsku się mówi. Dlatego tak w szoku byłem. Jakie to powiedziała? Są wypite. Wypite oscypki, powiedziała. No czyli...
Nie wypite!
No jak powiedziałaś? To coś... No właśnie mów.
Jakie, wy... Co, jakie wypite oscypki?
No jak powiedziałaś to słowo? Jakie to słowo powiedziałaś? No...
Że, że ten, no, sma, no cofnij, nie powiedziałam wypite.
Ja mogę cofnąć. No jakie powiedziała słowo? Coś takiego właśnie. No a to jakie?
Nie powiedziałam wypite.
Nie pamiętasz? Toż ty mówiłaś to. Ja nie... Ty, ja piję, ty nie piłaś. No to nie pamiętasz tego słowa?
Na W?
No jak powiedziała? Wypite. No pewnie, że tak, no kurwa.
Nie powiedziałam, no to cofnij streama.
Nie wiesz, co ty mówisz? Zapite powiedziałaś.
Nie powiedziałam o zapite oscypki, że smażone.
O kurwa. W życiu.
Ale cofnij.
A jak powiedziałaś, to co?
No to nie wiem, no kurde, sama nie.
To chcesz mnie na minę wpierdolić, bo tata pije, czy co? Ja nie wiem teraz.
Przecież twój tata nie pije.
No w życiu. Pracuję cały czas w jednym tym.
No tak.
W, w życiu nie wypieczone. Znacie, pomóżcie mi moderatorzy, bo nie będę teraz cofał live'a całego. E, przy, przy, przy trzech tysiącach osób nie będę kurwa live'a cofał.
Podpiuk.
Podpite. No.
Podpiuk. Podpiuk.
Podpite.
Podpiuk.
Było podpite.
Powiedziałam podpiuk. Podpiuk.
Podpite. Znajdźcie mi ile cofnąć.
Podpiuk.
Powiedziała podpite i sama nie wiedziała.
Podpiuk, że podpiuk, czyli je
No.